I jak się nazywał pan, pan, pan Marcel?
To na pewno panu skoczy w takim niespodziewanym momencie.
Skoczy. Powiem. Jesteśmy?
Na stronie wcześniej Weronkę jeszcze raz.
Czekaj.
Śmigaj, śmigaj.
No.
Czółenko.
No.
Weronka.
Śmigaj, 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 czółenko, śmigajże mi żwawo, biegnij, biegnij złotą nitką, to na lewo, to w prawo. To nic, że parzą niteczki ze słonecznych promieni, bo w drogę do miłego mogą się zamienić. Ach, wytrwała jesteś i cierpliwa, a skoro taki ból możesz wytrzymać, poproszę syna, aby cię wysłuchał.
Matka. Weronka.
Dziękuję pani, już gotowa zorza.
Matka.
Niebo się rumieni, syn mój zaraz wróci, schowaj się i nie wychodź, dopóki cię nie zawołam.
Słońce.
Witaj, matko.
Matka.
Witaj, synu. Jaki dzionek minął.
Słońce.
Dobry dzień, matko. Pole pszenicą i żyto wyzłocone, ale będą żniwa, lepszych nie pamiętam.
Matka.
Napracowałeś się, synu.
Słońce.
Tak, matko, w tym roku ludziom nie zabraknie chleba. A co to? Ktoś obcy w domu? Matko, nie odmawiam gościny nikomu, ale teraz noc krótka, ledwo oczy mrużę, a już nowy dzień, nowa robota.
Matka.
Synu, spojrzyj tylko na nową zorzę. Podoba ci się?
Słońce.
Udała ci się, matko, jak nigdy.
Matka.
Nie ja ją utkałam, ale dziewczyna, którą chcesz z domu wypędzić. Ręce sobie do krwi poparzyła, ale robota nie, roboty nie przerwała. Ale cóż, tyś zmęczony, widzieć jej nie chcesz, podziękować nie możesz.
Słońce.
Co mówisz, matko? Pokaż tę dziewczynę.
Matka.
Wyjdź, córko.
Weronka.
Witaj, słonko.
Słońce.
Witaj. A czego to po świecie szukasz, dziewczyno?
Weronka.
Do miłego idę. Zła czarownica wojewodzianka w kaczora mnie zamieniła i przy sobie więzi. Uratować go muszę, aby znów stał się człowiekiem. Drogę do wichru wskaż mi jasne słonko.
Słońce.
Pomogę ci. Masz tu orzeszek złoty, a gdy cię do wichru doprowadzi, ale uważaj, z wichrem nie ma żartów. On się z, woje z wojewodzianką pokumał.
Weronka.
Nie bój się o mnie.
Słońce.
I pamiętaj, kiedy przyjdzie zła godzina, rzuć ten orzeszek na ziemię, tylko nie oddawaj go nikomu. Rzuć sama.
Matka.
A może zostaniesz na noc, jutro rano w drogę ruszysz.
Weronka.
Dziękuję ci, pani, ale muszę iść dalej.
Matka.
Zdrowa, z miłym do domu wracaj.
Słońce.
Ach, nie dawaj się wichrowi.
Weronka.
Pomnę, com ci obiecała, gdym ze studni wodę brała. Twoją żoną być, tobie wierną być. Ach, to pewnie chatka wichru. Zapytam.
Matka.
O, jakże się tu dostałaś? Słońce tu nie zagląda, księżyc nie doświeci, i ryba nie dopłynie, i ptak nie doleci, a ty przyszłaś?
Weronka.
Słońce drogę mi wskazało, wichru szukam.
Matka.
Ha, ha, wichru! To słońce nie wie, że wicher po świecie hula. Szybko go, szukaj go w polu.
Weronka.
Pani, pozwól mi tu na niego zaczekać.
Matka.
Ech, przecież cię nie wyganiam. Sukienczyna na tobie w strzępach jak wichrowa kapota, a może i ty jak wicher płotu się czepiasz i na czubkach drzew się kołyszesz.
Weronka.
Nie pani, potła, e, podarła mi się w drodze sukienka, spadły z nóg trzewiki, bo z daleka idę.
Matka.
To czego w domu nie siedzisz?
Weronka.
Rada bym w domu pozostać, ale miłego muszę odnaleźć.
Matka.
Ach, miłego szukasz, a tam w domu matczyna oczy za tobą wypłakuje.
Weronka.
Nie mam matki.
Matka.
Jesteś sierotą? Jak ci na imię?
Weronka.
Weronka.
Matka.
Czym ci pomóc, Weronko?
Weronka.
Pani, zawołaj swego syna, wróci do domu, jeśli go zawołasz.
Matka.
Zawołam, pewnie, że zawołam, ale wpierw muszę kapotę dla niego skończyć.
Weronka.
Pomogę ci, razem szybciej skończymy.
Matka.
O, znam ja wasze pomocy, poplączesz nici, jak wicher już nieraz poplątał. Sprój potem i zaczynaj wszystko od nowa.
Weronka.
Nie poplączę nitek, spójrzcie tylko.
Matka.
Ładnie tkasz, niteczki się równo układają, robota by się wnet skończyła, ale nici mam mało. Zaraz, gdzież to ja położyłam ten uprzędzony motek? On wystarczyłby na pewno. Taki jest długi jak twoje warkocze. Gdzież on jest? Ach, pewnie wicher porozrzucał motki. Zaraz uprzędę jeszcze jeden motek nici. Ale ach, ziewa.
Ziewa i zasypia. Weronka.
Nici już zabrakło. Matko śpi.
Śpi.
I kiedyż ja skończę tę kapotę? Taka zmęczona, nie będę jej budzić. Ach, warkocze zetnę i skończę robotę.
Ucina warkocze. Matka.
Och, zdrzemnęłam się, a ty wciąż pracujesz. Cóżeś ty zrobiła? Zrobiła dziewczyno. Gdzie twoje warkocze?
Weronka.
Ścięłam je, bo zabrakło nici.
Matka.
Nie mogłaś to mnie obudzić, jakże ty się teraz miłemu na, na oczy pokażesz?
Weronka.
Żal mi was było.
Matka.
A warkoczy ci nie żal?
Weronka.
Jakże mogłabym czegokolwiek żałować, kiedy mój miły cierpi i pomocy oczekuje?
Matka.
A gdzież jest ten twój miły?
Weronka.
Zła czarownica wojewodzianka w kaczora go zamieniła i przy sobie więzi. Uratować go muszę.
Matka.
Zawołam syna Weronko, ale niełatwa będzie z nim sprawa. Zakręci się, poleci, wcale wysłuchać nie zechce. Och, czym go zatrzymać? Czym go zatrzymać?
Weronka.
Śmigaj, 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 czółenko, śmigajże mi żwawo, biegnij, biegnij łzawą ścieżką, to na lewo, to na prawo, od nieba się rozmodrzyj, za rumień od zorzy, a wicher miłego odnaleźć pomoże. Ach, skończyłam robotę, matko.
Matka.
Ach, pięknie śpiewasz, a mój syn piosenki lubi, choć sam śpiewać nie potrafi. Ha, ha, schowaj się, dziecko, teraz. Wyjdziesz, kiedy cię zawołam. Wichrze, wichrze, przybywaj.
Wicher.
Ha, witaj, matko.
Matka.
Witaj, synu. Och, jakiś ty obdarty i kapota cała w łachmanach. Nie wstyd ci.
Wicher.
Znów zaczynasz, matko. Przestań, zmachałem się okrutnie.
Matka.
Byłem wichrem. Odpocznij w domu.
Wicher.
Nie mogę odpoczywać. Liści jeszcze nie zgarnąłem, nasion nie wysiałem.
Matka.
A cóż ty robił, synu, jeśli nawet nasion, nasiona nie rozdmuchałeś?
Wicher.
Lepiej nie pytaj i powiedz, czemu wołałaś i pędzę dalej.
Matka.
O kiedy się tak spieszysz, to pędź.
Wicher.
A co masz dla mnie? Pokaż, matko. O, już widzę, nowa kapota.
Matka.
Podoba ci się?
Wicher.
Piękniejszej nie widziałem.
Matka.
Och, przecież nawet na nią nie spojrzałeś.
Wicher.
Ta czy inna i tak się podrze. Dawaj. Co to, matko? Ktoś obcy w naszym domu?
Matka.
Posłuchaj, to dziewczyna, która ci nową kapotę utkała.
Wicher.
Utkała, to utkała. Wielkie rzeczy, puść mnie.
Matka.
Ale ona warkocze ścięła, żeby kapotę dokończyć.
Wicher.
A któż jej kazał warkocze ścinać? Ha! Już mnie nie dogoni.
Matka.
Weronko!
Weronka.
Nie uciekaj, wichrze, poczekaj chwileczkę, posłuchaj, posłuchaj, śpiewa mojej pioseneczki.
Wicher.
Ho, ho, chciałbym tak śpiewać jak ty, kiedy nad polami i lasami przelatuję. Śpiewaj, śpiewaj jeszcze.
Weronka.
Zaśpiewam ci moją ulubioną piosenkę.
Wicher.
No śpiewaj.
Weronka śpiewa.
Pomnij, coś mi obiecała, gdy ze studni wodę brała. Moją żoną być i mnie wierną być.
Razem.
I mnie wierną być. Matka.
Matka.
Synu.
Wicher.
Co, matko?
Matka.
Uszy bolą, synu.
Weronka.
Zaśpiewajmy razem, wichrze. Pomnę, com ci obiecała, gdym ze studni wodę brała, twoją żoną być, tobie wierną być.
Wicher.
Och, śpiewam, śpiewam tak samo jak ty. To będzie teraz moja piosenka. Oddaj mi ją.
Weronka.
To piosenka mojego miłego.
Matka.
A czy jej dopomożesz? Trzeba jej wskazać drogę do wojewodzianki.
Wicher.
A, do wojewodzianki. No dobrze, pomogę ci, ale oddasz mi piosenkę. Na zawsze oddasz.
Weronka.
Oddam.
Wicher.
I nigdy już jej nie zaśpiewasz?
Weronka.
Nigdy, wichrze.
Wicher.
Masz tu diamentowy orzeszek. On cię poprowadzi do pałacu wojewodzianki, a jeśli przyjdzie zła godzina, rzuć ten orzeszek na ziemię, nikomu go nie oddawaj. Sama rzuć.
Weronka.
Dziękuję ci, wichrze.
Wicher.
Ha! Bywaj, matko.
Matka.
Bywaj, synu. Taka jest słaba, Weronko, odpocznij u mnie.
Weronka.
Dziękuję ci, matko, ale spieszno mi bardzo w dalszą drogę.
Matka.
Z miłym wracaj zdrowa.
Czarownica śpiewa.
Przez szerokie morza, przez wysokie góry, niże mnie wszystko, na miotle, niże mnie wszystko, mój pałac już blisko, mój pałac blisko i ha, ha, no jestem w domu. Długo po świecie latałam, ludzkie losy supłałam, gmatwałam, plątałam, klejnoty najpiękniejsze zgarniałam, ludziom na ubytek, sobie na pożytek. Czas sprawdzić, co się dzieje z dziewczyną w żelaznych trzewikach. Kulo czarodziejska, kiedy dotknę cię trzy razy, przemów na moje rozkazy.
Kula.
Czego sobie życzysz? O co pytasz?
Czarownica.
Mów o dziewczynie w żelaznych trzewikach i księżycowi kazałam wodzić ją po bezdrożach. Czy błądziła? Zginęła?
Kula.
Nie zwiódł jej księżyc, dał jej srebrny orzeszek na drogę.
Czarownica.
Głupi księżyc, pewnie go matka do tego namówiła.
Kula.
Wędrowała Weronka sto mil w dzień i w nocy, by w słońcu poszukać pomocy.
Czarownica.
Czy spaliło ją słońce na popiół czarny?
Kula.
Nie spaliło słońce niebogi. Złoty orzeszek dało jej na drogę.
Czarownica.
Słońce i księżyc rozum postradały. Mów dalej.
Kula.
Wędrowała Weronka sto mil w dzień i w nocy, by u wichru poszukać pomocy.
Czarownica.
Wicher, ten na pewno z dziewczyną pohulał, precz ją przepędził?
Kula.
Nie przepędził ją wicher srogi, diamentowy orzeszek dał jej na drogę.
Czarownica.
Mów, czym go pozyskała?
Kula.
Piosenkę miłego wichrowi oddała.
Czarownica.
Piosenkę? A jaką piosenkę? Zaśpiewaj.
Kula.
Pomnę, com ci obiecała, gdym ze studni wodę brała.
Czarownica.
Dość! Znam tę piosenkę. Wicher ją przez całą drogę mruczał, ale to nic jej nie pomoże, nic ją przede mną nie uchroni.
Kula.
Przed twoimi czarami uchronią Weronkę dary księżyca, wichru i słońca. Przed twoimi czarami uchronią...
Czarownica.
Dość! Wyłudzę od niej te dary. Mnie będą służyć, na jej zgubę, gdzie siłą i czary nie mogą podstępem omotam. Zdradą ugodzę. Nikt mi złotnika nie odbierze. Ubiegnę dziewczynę. Sama zdejmę z kaczora zaklęcie, zgodzę się zostać jego żoną.
Czarownica.
Cóż to, kaczorze, boisz się mnie?
Kaczor.
Nie boję się ciebie, pani.
Czarownica.
I słusznie, bo ja tylko dobra twojego pragnę.
Kaczor.
Czy to dla mojego dobra w kaczora mnie zamieniłaś?
Czarownica.
Och, łatwo tę dolę na inną zamienić. Zgodzę się żoną kaczora zostać i wtedy czar z ciebie spadnie. Będziesz potężny, bogaty.
Kaczor.
Dziękuję ci, pani, za dobre chęci, ale ani twoim sługą, ani mężem być nie chcę.
Czarownica.
Och, wiem, na co liczysz, ale na próżno dziewczyny wypatrujesz.
Kaczor.
O jakiej dziewczynie mówisz?
Czarownica.
O tej, co przyrzekła, że świat przewędruje w żelaznych trzewikach, ale próżno na nią czekasz. Zapomniała o tobie, nawet piosenkę twoją zapomniała. I już jej nie śpiewa.
Kaczor.
Nieprawda.
Czarownica.
Nie wierzysz mi? Znaj moje dobre serce, sprowadzę tutaj dziewczynę, jeśli zaśpiewa piosenkę, puszczę was oboje wolno. Lecz jeśli nie,
Kaczor.
krzywdy dziewczynie nie uczynisz.
Czarownica.
Och nie, odejdzie wolna, ale ty zostaniesz. No cóż, złotniku, co ty na to?
Kaczor.
Zgoda. Zostanę u ciebie w niewoli, jeśli dziewczyna piosenki nie zaśpiewa.
Czarownica.
I pamiętaj, zanim piosenki nie zaśpiewa, nie wolno ci do dziewczyny przemówić. Och, gdybyś przemówił, dziewczyna zginie.
Weronka.
Jaki dziwny ogród, kwiaty w nim nie kwitną, ptaki nie śpiewają. Kaczor, modry kaczor i mój kaczor.
Czarownica.
Stój! Kto pozwolił ci tutaj wejść?
Weronka.
Pozwól mi, pani, chwilkę tu pozostać.
Czarownica.
Łachmany na tobie, nie widzisz, że tu pałac?
Weronka.
Orzeszku srebrny, księżycowy, usuń przeszkodę.
Pojawia się suknia. Czarownica.
Jaka piękna suknia, daj mi ją, a pozwolę ci zostać w ogrodzie.
Weronka.
Weź ją sobie.
Czarownica.
Usiądź, odpocznij, ale do brzegu się nie zbliżaj. Piasek złocisty, zbrudzisz bosymi stopami.
Weronka.
Pozwól mi, pani, do brzegu podejść. Lekko chodzę, nie zostawię nawet śladu na piasku.
Czarownica.
Nie mogę, mój kaczor lubi czysty piasek.
Weronka.
Orzeszku złocisty, usuń przeszkodę.
Pojawiają się buty. Czarownica.
Ach, jakie śliczne trzewiki, lśnią jak dwa słońca. Daj mi je, a pozwolę ci do jeziora podejść.
Weronka.
Weź je sobie, pozwól mi pani do kaczora przemówić.
Czarownica.
Ależ nie mogę, kaczor ludzi się lęka, do mnie tylko podpływa. Co masz w ręku, dziewczyno? Hmm, przecież widziałem, co masz w ręku, diamentowy orzeszek. Daj mi go, a ja pozwolę ci z kaczorem pogadać.
Weronka.
Nie mogę oddać go nikomu.
Czarownica.
Nie możesz?
Weronka.
Nie.
Czarownica. Nie.
Więc pożycz mi go na chwilę. Oddam ci.
Weronka daje orzeszek.
Pójdę do pałacu, a ty pogadaj sobie z kaczorem, skoro masz taką dziwną chęć. Ha, ha, ha. Nic nie uchroni Weronki, skoro nie ma już darów księżyca, słońca ni wichru.
Weronka.
Miły mój, łachmany na mnie, włosy obcięte, nogi bose, ale to ja, Weronka. Czemu milczysz? Czy mnie nie słyszysz? Powiedz choć słówko. O mój miły, mój złocisty, w żelaznych trzewikach do ciebie wędrowałam. Żelazne trzewiki o kamienie ostre rozbiłam, kosturek żelazny na drogach dalekich połamałam. Słońce, księżyc, wicher o drogę pytałam.
Płacze.
A ty mnie nie słyszysz?
Czarownica.
Hej, dziewczyno, pogadałaś z kaczorem? A uprzedzałam, że on obcych ludzi nie lęka, się lęka. Ale dam ci dobrą radę, zjednać go można piosenką. Jest taka jedna, którą lubi nade wszystko. Posłuchaj. Pomnę, com ci obiecała, gdym ze studni wodę brała.
Weronka.
Och nie!
Płacze. Czarownica.
Znasz tę piosenkę? Zaśpiewaj, a kaczor do brzegu podpłynie. Po, pogada z tobą.
Weronka.
Co ja zrobiłam? Co ja zrobiłam?
Czarownica.
Och, zapomniałaś piosenkę? Nieładnie. Na co więc czekasz? Idź swoją drogę.
Weronka.
Oddaj mi mój orzeszek diamentowy.
Czarownica.
Och, żądasz, żebym go zwróciła?
Weronka.
Tak.
Czarownica.
A figę.
Weronka.
Podstępem wy-, wyłudziłaś ode mnie orzeszek, czarownico. Wichrze, zmarnowałam twój dar.
Płacze.
Ukarz mnie, ale miłego uratuj.
Czarownica.
Wicher, ha, ha, wicher robi już to, co ja mu każę. Giń!
Rzuca orzech. W orzechu była piosenka.
Pomnę, co ci obiecała, gdym ze studni wodę brała. Twoją żoną być, tobie wierną być.
Czarownica.
Och, w orzeszku była piosenka.
Kaczor.
Weronko!
Weronka.
Mój miły, spadł z ciebie cię, e, czar.
Kaczor.
Przyszłaś, Weronko, wierzyłem, że przyjdziesz, czekałem.
Czarownica.
Próżno się cieszycie. Nic was przed moją zemstą nie uchroni.
Kaczor.
Nie lękaj się, Weronko.
Weronka.
Przy tobie niczego się nie boję.
Czarownica.
Zaklina, zaklinam cię, wichrze, przybywaj. Na mój rozkaz zmieć dziewczynę do czerwonych mórz.
Wicher.
Ha, ha, przebrałaś miarę, wojewodzianko. Zobaczymy, kto z nas silniejszy. Ha, ha, ha.
Zdmuchuje czarownicę. Weronka.
Nie ma już wojewodzianki, jesteśmy wolni.
Kaczor.
Wracajmy do domu, Weronko.
Przegnał wicher złą czarownicę wojewodziankę za czerwone morza, za wysokie góry, a Weronka ze swym miłym wrócili do domu. Koniec. Brawo.
Brawo.
Było śliczne.